Poznajmy się. Karty przełożę. Tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Czwórka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada? Czwórka monet. Sedno, czwórka kielichów. Człowiek jest zaślepiony przeszłością. Nie potrafi dostrzec nowych możliwości. Człowiek jest zmęczony, zrezygnowany, bo ma za sobą rozczarowanie. Przez to może stać się obojętny. Osoba, z którą łączyła nas jakaś więź, stała się dla nas obca. Albo nic nas już nie fascynuje. Człowiek jest pogrążony w oczekiwaniu na coś nowego, ale nie zauważa nowych szans. Może czuć, że strona przeciwna nie jest dla niego. Możesz czuć rozczarowanie, że ty nie jesteś osobą, co by chciała strona przeciwna. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. To jest brak poznania się. Para nie dała sobie szansy, aby poznać się. Ominęła proces poznania się. Z fazy randkowej przeszła do fazy łóżkowej. I to jest początek końca związku. Droga pani, na początku, na początku znajomości trzeba słuchać mężczyznę. Rzadko kiedy mężczyzna gra w początkowej fazie poznania się. Mężczyzna nie gra. Po prostu ty go nie słuchałaś. I tutaj jest problem. Jeżeli mężczyzna na początku mówi, że nie chce związku, nie chce wiązać się, to to jest prawda. Spotykanie się na kawę, na seks, albo on chce zaprosić cię na kolację, albo zaprasza cię na weekend, to nic nie ma wspólnego ze związkiem. On ci na początku, na początku powiedział, że nie chce związku, a ty wpadłaś w jakąś iluzję, fantazję, że stworzysz z nim związek. Pewnie co teraz usłyszysz ode mnie, to pewnie powiesz, że dostałaś teraz baseballem. Ale takie twoje zajęcie stanowiska, że pomimo to stworzysz z nim związek, spowoduje, że staniesz się jego czasoumilaczem.
Staniesz się fantastyczną kumpelą, przyjaciółką. A jeszcze w dodatku, kiedy masz dużo wolnego czasu, jesteś dostępna na jego każdy telefon, jego wolnym czasie po pracy, jest z tobą dobry seks, śmiejecie się z tego samego, a w dodatku jak jemu jeszcze ugotujesz, niektóre panie idą dalej, wychodzą przed szereg i jeszcze sprzątają jemu dom i to jest fenomen, to w takim przypadku jesteś jego idealnym czasoumilaczem. A to nie ma nic wspólnego ze związkiem czy budowaniem związku. On chce miło spędzić czas. Między zdaniami powinnaś usłyszeć, że jesteś jego czasoumilaczem. Tak naprawdę to kobieta sama się oszukuje, interpretując to inaczej. I później nie możesz płakać, że on nagle zniknął. Bo w imię czego? Wynik, odpowiedź, rada, czwórka monet. To są wewnętrzne napięcia w związku. Ale w jakim związku, proszę pani? Te napięcia są spowodowane brakiem pewności co do uczuć strony przeciwnej. Ale tutaj od początku nie ma uczuć. Tylko jest miłe spędzenie czasu. Tutaj jest pokazany związek z wyrachowania. A to nie jest związek. To jest czasoumilacz. I tyle mam w temacie. Dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję, Klara Tarot. Dbaj o siebie.